Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiejszy vlog, odcinek będzie taki trochę luźniejszy. Właśnie zrobiłem sobie kawę do odcinka, także to będzie odcinek taki troszkę przy kawie. Temat, który będę chciał dzisiaj poruszyć, to będą współprace i bycie ambasadorem a propos Instagrama, ponieważ kiedy ostatnio ogłosiłem na Instagramie, że jestem po raz kolejny ambasadorem festiwalu Restaurant Week Polska, właśnie napisaliście do mnie, kilka osób napisało zapytanie, co trzeba zrobić, żeby być takim ambasadorem. I w dzisiejszym odcinku spróbuję Wam trochę przybliżyć temat współprac na Instagramie po jakimś już czasie, ponieważ rok albo 2 lata temu nagrałem taki odcinek u mnie na kanale na YouTubie, jak sobie odszukacie, albo tu Wam się karta wyświetli, wrzuciłem na temat właśnie podejmowania sposobów podejmowania współprac na Instagramie. No dobra, to co, łyk kawy i zaraz taki wstęp podsumowujący sposoby zdobycia współprac na Instagramie. Współpracę na Instagramie możemy zdobyć tak naprawdę na różne sposoby. Te sposoby, o których opowiedziałem w poprzednim vlogu dotyczącym współprac na Instagramie, z perspektywy czasu i mojego doświadczenia niewiele się zmieniły. Także do dyspozycji sposób na zdobycie współpracy to pierwszy to jest przez agencję influencerów, czyli jeśli mamy jakieś odpowiednio duże konto, możemy w takiej agencji się zarejestrować, wypełnić swój profil, podlinkować statystyki i tak dalej, podzielić się tym, tak jakby dodać się do katalogu twórców, którzy podejmują współpracę. Tych agencji jest kilka. Z perspektywy czasu powiem Wam, że najczęściej korzystam z dwóch. Jedna to jest aplikacja IndaHash. Jest to aplikacja na po prostu, oni przez stronę internetową u nich się chyba nie da nawet korzystać, tylko jest stricte aplikacja mobilna, na której po prostu rejestrujecie się, wypełniacie swój profil i odgórnie macie narzuconą stawkę. I tak było do pewnego czasu, to dalej funkcjonuje, ale przez ten czas, od kiedy działam, zdobyłem nowe doświadczenie, że są, oprócz tego, że w tej aplikacji są widoczne jakieś kampanie, to pojawiają się również tak jakby takie kampanie, ja bym powiedział, rekrutacyjne, ukryte, których nie widać z poziomu aplikacji.
Ja zauważyłem, że pojawiają mi się właśnie takie współprace, które dostaję stricte prywatną wiadomość na swoim profilu, na Instagramie, właśnie, że pisze ktoś, że z tej agencji jest i że ma taką kampanię, czy byłbym zainteresowany i żebym ją inaczej wycenił. Bo w aplikacji ogólnie na bazie naszych statystyk jest nam narzucona odgórnie stawka i ona nie podlega, ona się zmienia w zależności od naszych statystyk. My nie możemy jej zmieniać, także mamy jakąś stawkę na przykład za post, wybieramy daną kampanię i wiemy, że za nią dostaniemy tyle i tyle i tutaj nie ma wysyłania oferty, kombinowania jakiegoś, negocjowania. Natomiast zauważyłem z perspektywy czasu, dowiedziałem się, bo kilka takich współprac zrobiłem, że pojawiają się po prostu już indywidualne propozycje, zapytania o taką współpracę, jaki jest zakres, jaką bym widział za to stawkę i jak to wtedy całościowo wygląda. Z samej tej aplikacji IndaHash korzystam do dziś. Wiem, że tych współprac tam jest dość sporo, one wchodzą i jak najbardziej możecie śmiało z tej aplikacji korzystać. Wszystkie należności, które były dla mnie, zostały wypłacone, także tutaj aplikacja, firma jest jak najbardziej wiarygodna. Druga kolejna agencja, z której korzystam, to jest BrandBuddies. To jest też dość duża agencja influencerów. Tam jest znowu tak, że też jest tablica ogłoszeń, nie ma stawki, tylko po prostu rekrutujemy się bądź nie, podajemy stawkę, albo wejdziemy do gry, albo nie, bądź zaczynamy negocjacje. Też oczywiście są oferty, pytania o współpracę, które nie są widoczne na tablicy ogłoszeń. I one też wchodzą, też normalnie przychodzą pieniądze z tej aplikacji, nie miałem żadnych problemów, także też jak najbardziej agencja BrandBuddies mogę Wam polecić. Tam możecie znaleźć różne ciekawe, tam naprawdę dużo się dzieje. W tych dwóch agencjach, które Wam teraz podam, sporo się dzieje. Jestem jeszcze zarejestrowany w Whitepress i szczerze mówiąc przez cały czas, od kiedy zacząłem działać jako influencer na Instagramie, nie podjąłem tam tylko jedną współpracę. To, co mi się nie podoba, jeśli chodzi o samą tą agencję, to to, że nawet jak widzę tablicę i są jakieś oferty, że szukają influencerów do współpracy kogoś, no to niestety często jest tak, że raz, że w mojej ocenie mało ciekawych tematów tam jest, ciekawych współprac i też mimo, że ja wysyłam zgłoszenie, to zazwyczaj to umiera śmiercią naturalną, to znaczy nie mam ani informacji, czy to jest zaakceptowane, czy odrzucone, to po prostu wisi. Ja szczerze mówiąc nie lubię takich, ja lubię jasno mieć postawioną sprawę, tak czy nie, żeby po jakimś czasie dostać odpowiedź, niż takie, bo tak to ja wiecie, wysyłam to zapytanie i I nie wiem, co się z tym stało. I później się zastanawiam, czy to wysyłać w ogóle, jakie kolejne są kampanie, czy nie. Także z Whitepressem mam takie mieszane uczucia, natomiast BrandBuddies, IndaHash jak najbardziej śmiało wchodźcie, rejestrujcie się, sprawdźcie, jakie tam są minimalne wymagania, jeśli chodzi o liczbę followersów, żeby wejść i działać. Kolejne współprace, kolejny typ zdobywania współpracy to jest nic innego jak po prostu działając na Instagramie bezpośrednio firmy kontaktują się, bądź jakieś mniejsze agencje, może już nie influencerów, a agencje stricte marketingowe, które prowadzą działania dla jakiejś marki, firmy i po prostu indywidualnie piszą zapytanie, czy na przykład chcieliby wysłać paczkę, czy poszukują osoby do współpracy, o co chodzi, lokowanie produktu jakiegoś, w jakiej formie, taki ogólny brief, czy jest się zainteresowanym, negocjacje się odbywają, no i przebiega jakiś tam proces współpracy. Trzecim sposobem na zdobycie współpracy jest grupa na Facebooku SocialMediaResearch się chyba nazywa. Tam jest sporo ogłoszeń, bo tam naprawdę dużo osób wrzuca, są jasne wytyczne, jak mają posty wyglądać. Link do tej grupy i do tych wszystkich aplikacji, jak ja Wam wrzucę tu na dole w opisie tego filmu. To, co tam jest, jest stricte wytyczne są podane, jak te posty mają wyglądać. Jasno kryteria i tam są takie fajne zawsze punkty. Kto, kogo, stawka, jakie dane kontaktowe, jaki produkt. Także od razu wiecie, widzicie, szybko czytacie i wiecie, czy jesteście zainteresowani, czy na przykład Was w ogóle to nie dotyczy i możecie pisać jakiś komentarz, czy tam z kimś nawiązać kontakt w takiej formie, w jakiej ktoś napisał, jaka jest forma kontaktowa. Później i to są rzeczy, z których ja najczęściej korzystam, które najlepiej zauważyłem po prostu, kiedy wysyłam zgłoszenia, to najwięcej tych współprac wchodzi, bądź znajduję najciekawsze. Natomiast a propos samego bycia właśnie tym ambasadorem jakiegoś programu, tak jak tutaj byłem Restaurant Weeku, powiem Wam, że bardzo dobrze też działa poczta pantoflowa. I jak sama nazwa wskazuje, Instagram jest medium społecznościowym, jest to nic innego jak siatka kontaktów, które z czasem w jakiś sposób, wydaje mi się, udało mi się wypracować. To nie jest też tak, że ja mam milion układów, wszędzie znajomości. Poznałem dużo osób przez to, że działałem, pokazywałem się, podejmowałem współpracę z różnymi osobami, to gdzieś nawiązałem te kontakty i przez to, że zawsze starałem się rzetelnie wywiązać ze swoich działań na Instagramie, zresztą tak samo jak w fotografii, kiedy wywiązuje się rzetelnie, klient jest zadowolony, no to wiadomo, że ta poczta pantoflowa działa super. No i w przypadku ostatnich, najwięcej działań właśnie mam z poczty pantoflowej. Taki przykład Wam podam. Jakoś tak się złożyło, że któregoś razu do mnie napisał Pasibus a propos pewnych działań. Ja dla nich je zrealizowałem i za jakiś czas nagle pojawiła się firma Nie pamiętam, już nie pamiętam, jaka to była nazwa firmy, natomiast firma, która napisała jasno: cześć, mamy do Ciebie kontakt od Pasibusa, bo Ciebie polecił, bo był zadowolony i chcielibyśmy podjąć z Tobą współpracę, czy byłbyś z nami zainteresowany. No i zobaczcie, że zrobiło się jedno zlecenie jako fotograf, influencer dla jednej marki. Ktoś tam, kto odpowiadał w tej firmie za social media, nagle też obraca się znowu w kręgu ludzi, którzy w tych social mediach na pewno siedzą. No i na pewno te osoby wymieniają się kontaktami, że słuchaj, jest taka osoba, z nią warto podjąć współpracę, jeśli działania, one się nawzajem wspierają i wymieniają się tymi kontaktami. I bardzo często są właśnie takie działania, gdzieś podejmuję tę współpracę, że ktoś komuś coś podał i taką pocztą pantoflową to działa. I w przypadku tych festiwali tak właśnie jest, że gdzieś te osoby już znają, wiedzą, że współpracowały, wiedzą, że są zadowolone i po prostu działa to przez polecenia. Pamiętajcie też, to co jest istotne, że często jeżeli ktoś reprezentuje markę czy na Instagramie, czasem jest tak, że marka ma stricte jedną osobę czy dział, który się zajmuje tymi prowadzeniem social mediów. Ale bardzo często jest tak, że te firmy nie mają takiej osoby, tylko zlecają to na przykład agencji marketingowej. No i wyobraźcie sobie, że teraz taka firma pisze, do Was pisze dana marka, którą właśnie reprezentuje agencja marketingowa. I Wy zrobiliście współpracę dla tej jednej konkretnej marki. Ale ta osoba, która siedzi w tej agencji reklamowej, w agencji marketingowej, ona nie prowadzi tylko tej jednej marki. W tej agencji na pewno współpracuje ta agencja z wieloma różnymi markami. I często jest tak, że jak taka osoba z tej agencji zrobiła z wami jakąś współpracę i jest zadowolona, no to jest bardzo duża szansa, że kiedy jej przyjdzie jakiś kolejny projekt do zrobienia dla innej firmy i na przykład wy już z nimi współpracowaliście, a wiecie, że ta osoba wie, że będziecie pasować do profilu tej kolejnej firmy, że jesteście właśnie tą osobą, która ta firma szuka, która by pasowała do jakiejś tej kampanii. Do tego ma już podłoże takie, że wie, że z wami współpracowała, że warto, że to jest osoba rzetelna i godna współpracy uwagi, no to automatycznie też was poda dalej. I w taki sposób wydaje mi się, że chyba jak wszędzie, w każdym, czy to biznesie, czy foto, w jakimkolwiek, no ta poczta pantoflowa chyba działa najlepiej. Tak sobie myślę, że to jest chyba tyle, co bym mógł wam na temat współpracy powiedzieć, tego, co się u mnie zmieniło z perspektywy czasu, od kiedy nagrałem ten poprzedni odcinek. W taki sposób najwięcej zdobywam współprac, właśnie bycia tym ambasadorem różnych programów i tak dalej. Myślę, czy mógłbym jeszcze Wam coś dodać, ale chyba na ten moment to, co bym chciał, to jest wszystko.
Jeśli macie jakieś pytania na ten temat, chcecie się o coś dopytać, to śmiało piszcie w komentarzach, ja Wam bardzo chętnie odpowiem i podzielę się tą wiedzą na tyle, ile sam wiem. To, co Wam teraz opowiedziałem w tym odcinku, to jest wszystko na bazie mojego doświadczenia, które sam sobie przez ostatni czas wypracowałem. Dobra, jeśli chodzi o ten odcinek, to myślę, że to by było tyle, także jeśli Wam się podobał ten odcinek, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!